W celu poprawy wygl- naszego wyglądu możemy wykorzystywać różne preparaty. Na przykład jest to toksyna botulinowa albo kwas hialuronowy. Tak naprawdę, Panie Aleksandrze, wydaje mi się, że warto by mm, poprawić tą górną wargę, dodać nieco objętości.
Mhm.
Ten efekt będzie bardzo delikatny, bardzo subtelny, ale uzyskamy dzięki temu jakby lepsze proporcje, czyli ta warga górna będzie dwa do trzech w stosunku do wargi dolnej. I myślę, że tak naprawdę będzie Pan bardzo zadowolony.
Okej.
To co, zapraszam Pana na znieczulenie. Nałożymy krem. Kwas hialuronowy w obrębie twarzy możemy podawać też w inne lokalizacje niż tylko usta. Służy on nam do wypełnienia na przykład doliny łez, albo do modelowania żuchwy, policzków, albo też konturowania twarzy, czyli tak zwanego zabiegu wolumetrycznego, pozwalającego nam zniwelować e, upływający czas poprzez podniesienie opadającej skóry i nadanie większej, jakby lepszej trójwymiarowości twarzy. I tak naprawdę prosiłabym, żeby teraz przez te dwie trzy godziny nie pić niczego gorącego, nie jeść, nie masować, jedynie te usta po prostu natłuszczać pomadką i pić dużo wody. I zapraszam Pana za dziesięć dni na wizytę kontrolną. Toksyna botulinowa jest jakby uzupełnieniem często zabiegów z wykorzystaniem kwasu hialuronowego. Czy jest coś takiego, co najbardziej Pani przeszkadza rano, jak Pani wstaje, na co Pani zwraca najbardziej uwagę?
Mhm, to jest kilka rzeczy.
Mhm.
E, Przeszkadza mi taka poszerzała cera. No i też takie pierwsze oznaki trochę starzenia się. Myślę, zmarszczki na czole, może koło oczu. Tutaj tak zagniatam zmarszczkę koło nosa i wyglądam zawsze na zmęczoną.
Toksyna botulinowa pozwala nam zniwelować niewielkie zmarszczki. Przy jej zastosowaniu zmarszczki ulegają wypłyceniu, skóra staje się napięta, pozwala to pozbyć się na przykład zmarszczek mimicznych w obrębie czoła, albo też zniwelować zmarszczkę tak zwaną złości, zwaną potocznie lwią zmarszczką. Możemy też dzięki jej zastosowaniu pozbyć się kurzych łapek. Po wyjściu z gabinetu najważniejsze jest, żeby pacjent nie masował tej okolicy przez trzy godziny, nie pochylał się, nie poddawał tej okolicy jakby innym zabiegom czy masażom. Na pierwsze efekty będzie musiał poczekać około siedmiu do dziesięciu dni.